Halo, halo. Postanowiłem obciąć te suche końcówki liści. Tutaj. Tak samo w tej. Jeszcze nie wiem dokładnie jak głęboko. Może to pomoże. Zobaczymy. Tu obetnę, tu widać przebarwienia. No jest to suche, ale może zagrażać. Może dlatego te się nie rozwijają dostatecznie szybko. Miejmy nadzieję, że to pomoże. No to tniemy. Obcinam tylko suche, żeby nie ciąć zielonego. I robię trochę miejsca, żeby przypadkiem nie przyciąć zielonego. Myślę, że będzie ok. A tak jak na przykład tutaj. Nie tnę tu, tylko dalej. Zostawiam trochę zapasu. Proszę. Jedna już jest. Tyle ścinek. Robimy następną. Druga zrobiona. Proszę. Tyle suchego. Teraz najgorsze. Te dwie duże. Nie wiadomo dokąd przyciąć. No zobaczymy. To jedziemy. Z tymi będzie ciężej, bo głęboko trzeba dochodzić. Może wezmę sekator. Zobaczymy. Jak najgłębiej mi się uda dojść do suchego.
Następna obcięta. O, było ciężko, powiem. Myślę, że problemem może być, że nie dostaję światła. Teraz spróbuję trochę ją odsłonić. Może dlatego nie chciała rosnąć, bo była zasłonięta. Zostawimy tak i będę obserwował. Dobra, została czwarta. Tutaj będę posikował się nożem, bo nożyczkami nie bardzo. No nie wiem, będę ciął jak najniżej umiem. Wygląda to drastycznie, ale co zrobić? Ostatnia obcięta. Tak to wygląda. Faktycznie może być, że nie miałem światła. Może to było problemem. Teraz będę pilnował na bieżąco, żeby tu za dużo deszczu nie napadało, jak w końcu przyjdą. I tutaj widzimy stożek. Zobaczymy. Dobra, dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.